Z tej strony Emiele Elektrikos Emieńczyk na kanale Emi Hydro Elektro. I taki oto ciekawy przypadek znaleziony przeze mnie w jednej z łazienek w bloku z wielkiej płyty podczas naprawy instalacji elektrycznej. Przy okazji tą usterkę też mi się udało usunąć. Jak tutaj widać, jest to uszkodzone gniazdo w łazience na przewodzie dwużyłowym, co prawda miedzianym przewodzie, ale dwużyłowym. Wszystko tutaj mogę sobie wyciągnąć gołą ręką, włącznie z samą puszką elektryczną. Wszystko bardzo łatwo tutaj wychodziło. Jednak najgorsza sprawa to ta nowa instalacja starego typu wykonana przewodem YDY płaski 2x1,5 mm. Raz, że ten przewód jest za cienki, dwa, że brakuje mu żyły ochronnej, więc już te parę lat temu ta instalacja została wykonana nieprawidłowo i niezgodnie z przepisami. I tutaj zwyczajnie podczas samego ruszania gniazdkiem przewód fazowy mi wypadł. Wypadł mi z zacisku. I jak widać w dalszej części tego filmu to gniazdo zostało nieprawidłowo podłączone, dlatego że przewód PEN w pierwszej kolejności powinien być podpięty do styku ochronnego. Ze względu na to, że to jest wielka płyta i są tutaj przepusty w tych płytach betonowych, udało mi się już pociągnąć od rozdzielnicy nowy obwodem 3 razy 2,5 mm, trwale zamocować nową puszkę gniazdową i zamontować nowe gniazdo w całości o odpowiednim IP.